Jako pierwszy w Polsce zagrałem na nowej mapie w Stumble Guys.
Ja, to są serio śmieciarki!
Dostałem dostęp do bety 0.45 i to właśnie w niej jest nowa mapa Rush Hour.
O kurde! Ty, ja se po tym skaczę normalnie, yo!
W tym odcinku zobaczycie, jak wygląda ta mapa oraz jak z innymi youtuberami z zagranicy ustanowiliśmy aktualny rekord świata właśnie na nowej mapie.
A, dobra, jestem teraz na tramwajarza!
Co więcej, mam dostęp do dwóch nowych kół specjalnych. Totalnie za darmo. A w nich znajdziemy kilkadziesiąt nowych skinów, trzy nowe coś specjalnego,
Ja cię kręcę, jak on wygląda!
kilkanaście legend,
Ten smoke, słuchajcie, dym jest niesamowity.
czy nawet epickie. Coś chyba poszło nie tak. Oni dodali gołego skina.
Czy oni zrobili ziomka, który po prostu nie ma gaci?
W grze niestandardowej będzie można teraz wybrać Honey Dropa, Bombardment czy Lava Lance, ale najlepsze jest to, że razem z innymi youtuberami z zagranicy na Bombardmencie chodziliśmy po wodzie. Mogliśmy przeniknąć przez statek.
Co? Nie! <laughs> Mogę sobie teraz wejść na statek, rozumiecie to?
Musisz obejrzeć to do końca.
Albo nasza dwójka odpadnie, albo A to dlaczego? To był stoper!
Jeśli chcesz, żebym dodał cię do znajomych, zostaw suba, łapkę, dzwonek, napisz nick, a ja wylosuję jedną osobę.
Popatrzcie na to, 0.45 beta! A wraz z nią niesamowicie dużo nowych skinów. Popatrzcie na to! Ruby Cupid! Ja cię kręcę, jak on wygląda! Dodatkowo kolejny specjalny skin i kolejny specjalny skin. Ej, serio, ten smoke, słuchajcie, dym jest niesamowity. Patrzcie, jaki to jest kamuflaż, jakbyś grał z nim na przykład na Block Dashu. Albo ten ziomek, Sensei Firefist! Moim zdaniem wygląda naprawdę genialnie. Yo! Metalowy kurczak, który jest legendarnym skinem, to jest zbyt mocna rzecz. A tutaj metalowy alien. Ej, serio, oni teraz będą robić metalowe skiny, to dajcie metalowego Ronaldo. Tutaj kolejny, co? <laughs> Co to jest w ogóle? Ale ziomek jak z plasteliny, widać jego kręgosłup. Tutaj widać jego serducho, płuca, lol. Kolejna babeczka, anioł, którego wcześniej nie widziałem, a robi wrażenie. Nie, nie, nie! <laughs> Co? Czy oni zrobili ziomka, który po prostu nie ma gaci? Nie, nie, Kitka Games, proszę! To poszło nie tak! I tych skinów jest za dużo, patrzcie, Stumble Love, jakie tu futerko! Ej, dobra, to jest dobry skin dla Julii, patrzcie na te okulary, serio, yo! Tak samo kolejny, metalowy ninja tym razem. Ej, akurat zrobić metalowego skina, no to faktycznie dość prosto. Ej, ten złoty jest genialny, wygląda naprawdę świetnie. Ale patrzcie na to, nawet mamy jakiegoś ziomka z karnawału. Ej, tych skinów jest naprawdę ogromna ilość. Albo ta pikselowa gala. No tak, jest Pixel Guy, więc jest pikselowa gala. Dokładnie tak, musi być babeczka. Yo, prezydent ze Stanów Zjednoczonych w wersji robota. Nie, no oni upadli na łeb. I drugi prezydent. <laughs> George Washington, nie. On jest George'em Washingtonem z Ohio. Albo to, Queen of Hearts, moi drodzy. Ej, fajny skin w ogóle z tą kitką, czy jakkolwiek to nazwać, śmieszne. Jeszcze koronka tutaj na górze, fajne. No i mamy jeszcze kangura.
Ej, nie, ten skin jest zbyt OP! Koniecznie muszę nim zagrać, patrzcie, jak on wygląda, lol! Tak czy inaczej, moim zdaniem ten skin jest najładniejszy ze wszystkich. Znaczy, kangur jest najlepszy, ale sam design tego skina jest mocny. W sklepie mamy turbo dużo nowości, patrzcie, dwa koła za darmo! One za darmo są tylko w becie. Kiedy wyjdzie pełna wersja gry, na pewno za darmo nie będą. Koło szpanerów ta nazwa oczywiście też będzie zmieniona i popatrzcie, można tutaj trafić jeden specjalny skin prezydenta z Ohio, ale i mnóstwo innych skinów, także drugi specjalny, trzeci specjalny skin, aż 6,25% szans. Ej, mega mocne, patrzcie, i dodatkowo nowe emotki. O, fancy capybara. Ej, serio, wszystkie te rzeczy są nowe, absolutnie, te animacje, te emotki, te skiny, wszystko w tym kole jest nowe. Natomiast tutaj to drugie koło, słuchajcie, patrzcie na to, nowa emotka. Fire Punch, czyli uderzenie, słuchajcie, ogniowe, nowa emotka specjalna, lol. I także wszystkie tutaj, słuchajcie, animacje czy skiny są nowe. Ej, serio, tutaj tego wcześniej nie było. Patrzcie, na przykład masz jakiegoś gościa, który się napina, albo masz gościa, który tańczy sambę z jakąś koroną. Ale co najważniejsze w grze niestandardowej, proszę popatrzeć. W końcu mamy Honey Dropa, Bombardmenta czy Lavaland oraz nową grę Rush Hour. I oczywiście Honey Dropa da się teraz wybrać na przykład na ćwierćfinał. Oba te koła specjalne zostawiam na jutrzejszy odcinek. Ale teraz zróbmy sobie gierkę niestandardową. Sprawdźmy, czy na pierwszą grę możemy wziąć Lavaland, na drugą spróbujmy wziąć Bombardment, a na trzecią weźmiemy sobie tą nową giereczkę Rush Hour. I ustawmy może do tego wszystkiego 20 graczy. Dołączyło do mnie dwóch youtuberów z zagranicy, do mojego party, więc może być grubo. Na pierwszą giereczkę wybrałem Lavaland, widzowie, nie no nie mogę. Serio, jeżeli to zadziała, to będzie zbyt grubo. Patrzcie, gość tu ma nowego skinka, yo! Czemu on tutaj odpadł? Nie wiem, jak to się stało, ale został nam tutaj jeszcze jeden, słuchajcie, ziomal, youtuber i oczywiście musimy z nim wygrać, musimy doprowadzić do półfinału, a potem do finału. Ej, ale patrzcie, co tu się... Yo! On ma tą nową emotkę, czy mi się tylko wydawało, widzowie, ale jazda. Ej, serio, to jest zbyt mocne, to jest zbyt OP. Dobra, 4 osoby już odpadły, ale sami widzicie, że tu jest taki tłok, że prawie się nie da przeżyć. Ej, masakra, autentycznie to jest masakra. Dobra, macie tutaj bananito, sławę, sławę, Zita, patrzcie, ile tam typów odpadnie zaraz, ją! Ej, naprawdę nie mogę, 11 osób odpadło. Lavaland na pierwszą gierkę, nie róbcie tego. No nie róbcie tego, sami widzicie, że to jest zbyt mocne, ale teraz mamy bombardment, więc może być jeszcze grubiej, może być, słuchajcie, już tak grubo, że po prostu to jest przesada. Czemu wszyscy robią tą animację? Ej, dobra, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, ale czy to się coś zepsuło, czy... Czekaj, czy wszyscy są teraz na brzuszku, czy mi się wydaje? Nie! Nie, wszyscy są tak jakby na brzuszku. Co? Ej, dobra, co tu się dzieje? Ej, co tu się dzieje? Ja nie wiem, ale muszę odpaść tylko 4 osoby, widzowie, więc to może być naprawdę grube, to może być naprawdę <laughs> przepotężne. Co jest? Co jest? Czy wy to widzicie? Co? Nie! Nie! Co? <laughs> Ja cię kręcę, nie! Nie mogę! Boże, czy wy to widzicie? Jeżeli wy nie subskrybujecie tego kanału, to ja nie wiem, słuchajcie. No to widzieliście kiedykolwiek na świecie, co? Nie, nie, ja chciałem tylko włączyć gierkę, widzowie. Ej, ale wiecie, co to będzie? Co to będzie? To musi być tak, że muszą zostać zepsute chyba wszystkie platformy i wtedy, słuchajcie, będzie git. Patrzcie, ej, ja mogę to... A, mogę dać emotkę? Bananiarza Jana. Jestem super bananiarzem i sobie teraz... Patrzcie, jest tu bomba. Yo! I se żyję, i se chodzę, i se żyję dalej. Ej, czy to się w ogóle da zakończyć? Tak szczerze nie wiem. Nie no, musi być tak. Kiedyś już tak z Bobą mieliśmy, że jak były brzuszki, to się zakończyło wówczas, kiedy wszystkie platformy po prostu się zepsuły. Ale patrzcie, mogę sobie teraz wejść na statek, rozumiecie to? Jestem se teraz... A jak daleko mogę pójść? Mogę wejść tu na wyspę na przykład? Ty, yo! O kurde! Jestem w środku! A mogę rzucić tu banana? Nie, nie mogę. O mygy, nie wierzę. Gość teraz trafił na brzuszek. Trafił na brzuszek! O kurde, ale jazda. Dobra, to idę do niego. Ej, wywaliło go! Dawaj, chodź tutaj, wracaj, wracaj tu. Ej, nie wywalaj mnie, Grafi, chodź tutaj, chodź tutaj, Grafi. Ja cię tutaj złapię. LOL! A jednak odpadły 4 osoby. Nie wiem w jaki sposób, ale słuchajcie, to było zbyt OP i w tym momencie zostaje nam Rush Hour. Nowa gierka, słuchajcie, Rush Hour. Jestem mega podjarany, patrzcie, jak to wygląda. To są śmieciarki jakieś. A to dlaczego? A to... Tak łatwo się nie poddamy, robimy lobby z youtuberami. Dobra, jestem mega ciekaw, czy teraz, słuchajcie, to zadziała, czy dostaniemy Rush Hour, jest Rush Hour! I so, ej, oni mają te nowe skiny, patrzcie, ten rubinowy ziomal. Ja, to są serio śmieciarki. I czekaj, potem da się skakać? O kurde, o kurde! Ty, ja se po tym skaczę normalnie, yo, ale jazda. Oho, ho, ho. Tu są trampoliny, ty. Ej, tu są jakieś trampoliny, o kurde, boję się na tym stawać. Ej, dobra, w tej gierce chyba nie będę na tym stawać, bo to troszeczkę jest podejrzane. Jak go wybiło! Ej, to jest typo z tym skinem, co? Ej, nie widać tego skina prawie. Ja nie wierzę. Ej, gdzie jest ten typ? Ja nie wierzę. Ej, to jest najlepszy chyba skin, słuchajcie, w Stumble Guys, bo go praktycznie nie widać. Widzicie tego typa tam? Ale jazda. Ale to, słuchajcie, jest jazda, nie wierzę. Nie wierzę, zostaję bananiarzem Janem. Ale przywaliłem. Ej! Tutaj są jakieś... O kurde, odpadł. Ale tu są jakieś ruszające się te. Czekaj, dobra, spróbujemy to zrobić. A! Dobra, podchodzę sobie pod to. Dobra, słuchajcie, zostałem z jakimś jednym typeczkiem. To trzeba uważać, widzowie. Dobra, i teraz tak. Ej, idę se na trambambaj. To jest chyba tramwaj, nie? O kurde, ale bije! Ale bije! O nie, nie, ale ała, zabolało! Razem z innymi youtuberami zostaliśmy poproszeni o sprawdzenie mapy Space Race, czy ona się za bardzo nie baguje. I patrzcie na to, gość ma srebrnego skina. Yo! Ej, serio, to jest mega fajne, że my se tutaj z youtuberami z zagranicy normalnie teraz śmigamy, sprawdzamy sobie rzeczy, tylko że oni mają skiny, a ja nie mam, widzowie. Yo, jakie oni w ogóle triki robią, że tam sobie lecą, ale spokojnie, nas to nie interere, bo my robimy bananiarza Jana! Bananiarz Jan! Dokładnie tak! Ale dobra, teraz już wypadałoby trochę polecić, bo zaraz, słuchajcie, będzie gigalipa i wow! Wow, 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 wow! Czy ja przeniknąłem właśnie przez klocki, czy mi się tylko wydawało? Znaczy, wiecie, przez te kule, niech mnie kule biją. Pum, dobra, let's go, Mr. Reju. Wow! Stary, wracaj tutaj do nas! Ej, stary, ja ci mogę tutaj pomóc. Czy gdzie on jest? Gdzie on jest? Dawaj, stary. Nie, gościa chyba nam, słuchajcie, zbagowało w tym momencie, bo on nie wiem, czy przejdzie. Naprawdę, on ma gigalipę teraz, ale teraz zrobię potworny trik, widzowie. Patrzę teraz na to, patrzę, robię sobie. No ej, nie da się po tej... O, no kurde, próbuję po tej krawędzi i nigdy się nie da. I przejście z naszej strony, no to co, uwaga, bananiarz Jan. Teraz możecie popatrzeć na ten skin kangura, no robi wrażenie, mega. Serio, jeszcze z tymi krokami, pięściami, kaskiem, serio, gituwa. No i w tym momencie mamy koniec rundy, przeszło 8 osób, patrzcie, ten srebrny skin niestety odpadł, widzowie. Ale jako drugą giereczkę wybrałem coś, co na półfinał się nigdy nie dało wybrać, a mianowicie Love. Nie. Nie! Czy my teraz będziemy na brzuszku? Nie. Ej, co się dzieje? Czekaj, co? Czemu ja... Halo, czemu mi wibruje tak ekran? Ja myślałem, że będę na jakimś... Ej, dobra, to jest dziwne. Patrz, jak podskakuję, to jest normalny ekran, a teraz jakby wibruje. Ej, dobra, całe szczęście, że to jednak się nazywa betą. Co oni już odpadli? Ja nie wierzę. Ej, dobra, lawa lat na drugą gierkę to chyba nie jest nigdy najlepszy pomysł, jak sami widzicie, ale teraz mamy, widzowie, najlepszą giereczkę, a mianowicie Rush Hour. I zostaję śmieciarką od dzisiaj, siemano. Dobra, musimy ich pokonać, widzowie. Musimy ich dzisiaj pokonać, więc let's go! Teraz let's go tutaj, teraz let's go tutaj. I teraz pam pam! I teraz tutaj. I dawaj, mordo, czekam na tą trampolinę. Będę bananiarzem Janem od dzisiaj na trampolinie. Dobra, dawaj tą trampolinę, szybko! Dawaj, bo zaraz mi się skończą te klocki, będzie gigalipa. Dobra, uwaga i yo! I teraz uwaga, yo! Ale fajne to jest! Ej, serio, to jest satisfying! Dobra, teraz sobie przeskoczę na to i teraz siup, siup! Teraz uwaga, siup, siup! I teraz siup, siupaj! Dobra, mordo, pararara! I teraz uwaga, o kurde! Już myślałem, że odpadnę. Trzeba uważać, trzeba, słuchajcie, już teraz naprawdę uważać, ale jest gituwa, słuchajcie, jest gituwa. Czy on robi naprawdę otwieranie szampana? Ale ma fajnie, że ma taką emotyczkę, bo ja takiej nie mam, widzowie. Ale dobra, idę sobie teraz tutaj, siup, siup, dobra, wraca, walnęło mnie! O kurde, żyję. Dobra, na całe szczęście, słuchajcie, żyjemy razem z tym kangurinio. Dobra, to sobie lecę. O kurde, już myślałem, że odpadłem, ale nie odpadłem na całe szczęście. Dobra, siup, siupam sobie tutaj. Ej, te samochody naprawdę skracają się z każdym kolejnym, słuchajcie, jakby wiecie, momentem, no nie? Teraz na przykład, wiecie, jest ten moment, że powstały te pomarańczowe. Nie wiem, to jest chyba dalej śmieciarka z kolcami, no nie? To te samochody się naprawdę tutaj mocno skracają, ale my lecimy, widzowie, razem z Walkie on Beta. Dobra, czy ja doskoczę w ogóle tam?
O kurde, udało mi się doskoczyć, ale serio, ta odległość już była duża. Już, yo! Teraz trafiła nam się naprawdę mega ciekawa gierka, dlatego że słuchajcie, zostałem poproszony przez twórcę gry o sprawdzenie z innymi graczami mapy Lost Temple, czy ona w ogóle działa i czy da się przejść przez metę, bo są takie plotki, że w ogóle nie da się przejść przez... Ej, ale to o to chodziło? Że tu jest jakiś bug? Ej, nikt nie może przejść praktycznie. Yo! Jakie oni w ogóle mają skiny? Dobra, idziemy sobie zrobić małe triku triku, co? No widzowie, powinniśmy sobie zrobić małe triku triku teraz w tym momencie. Dobra, jestem rozwalony. Ja, ale jazda, dobra! Małe triku triku niestety nie wychodzi. Ale lecę sobie teraz za nimi, bo oni mają giga skiny. Yo! On ma tam emotkę pięści, ale jazda, ale jazda tam jest, dobra. Ej, a ten trik działa, że jak sobie tutaj stoję, to mnie... Yo! Mogę se przenikać jak największy szef. O kurde! To se Aha, i nie mogę się teraz ruszyć, kumacie to? Nie mogę się teraz w ogóle ruszyć. O, yo! Dobra, już lepiej polecę, słuchajcie, bo zaraz nie przejdę i będę miał naprawdę giga lipę. A tam już na mnie czekają ziomale. Ale tutaj ziomeczki na mnie czekają. Nie! Nie ta emotka! O kurde! Yo! Daj mi... O kurde, ale mnie wywaliło. Dobra, lecę teraz, widzowie, ale se teraz polecę. Patrzcie, poczekam sobie tutaj, kula se przejdzie, teraz siupi tupi i teraz pararara. Wow, ale macie skiny, chłopaki. Ej, serio, jakie w ogóle kroki oni mają? Ej, mega mocne, patrzcie, zabieram go, siemano! I tym sposobem mamy koniec rundy, przeszły 4 osoby, kurde, dałem za mało osób! W tym momencie, patrzcie, zostali sami youtuberzy i jako drugą gierkę wziąłem bombardment, więc dwie osoby z nas muszą odpaść i będzie grubo. Ale mamy teraz pojedynek, ej, jaki teraz mamy pojedynek, yo! Ej, serio! Dwie osoby aż muszą odpaść, więc jest nieźle. Mam tylko nadzieję, że nie będziemy się tutaj emotkować, to wiecie co? Może ja bym sobie zrobił bananiarza Jana. O kurde, ale zostałem bananiarzem teraz w tym momencie, dobra. Ej, oni się emotko... A nie! On robi taniec! Ej, oni mają super fajne te emotki, dobra. Wiecie co? Ja może bym pouważał, żeby nie odpaść, co wy na to? To jest chyba całkiem niezły pomysł, żeby nie odpaść. Ej, ale serio, jak są 4 osoby i mają odpaść aż dwie, to to może być mocny bombardment, że serio my będziemy tutaj grać i grać i grać i raczej nikt nie będzie odpadał. No chyba że bananiarz Jan. Dobra, oni się wszyscy, słuchajcie, zebrali w kupę, to może ja do nich pójdę. Siemano, ziomeczki, co tam u was słychać? Jak tam się bawicie? Bo ja się dobrze bawię, bo jestem bananiarzem Janem. Ale teraz idę sobie tutaj. O kurde, ej, serio, powoli, powoli te bomby tutaj nadchodzą i zaczyna się robić, no, może być ciężko, bo tam ziomek robi cały czas, wiecie, emotki i on może zaraz przez przypadek dostać bombą. Dobra, jak ja mam teraz zrobić, żeby, słuchajcie, przetrwać? Polecę sobie tutaj przede wszystkim dla bezpieczeństwa. Oni sobie tam chillują bombę. Dobra, no to w takim razie, skoro oni chillują dosłownie bombę, to ja sobie tutaj pochilluję bombę. Jest ze mną kanguritu, kanguritu. O kurde. O kurde, ale odepnął bombę. Dobrze, że odepnął, ale patrzcie, jaki to w ogóle...
Meczyk nam się zrobił, ja! Ej, serio, tutaj będzie już ciężko. Tutaj, słuchajcie, może już być naprawdę zaraz ciężko, więc trzeba uważać. Ale czy naprawdę jedna bomba odepchnęła drugą bombę i przez to my mamy teraz bardziej S z tym Walkie on Beta? Dobra, tutaj trzeba uważać, bo tu jak nas pachnie, słuchajcie, jak nas tutaj dobra, odbijaj to, mordo! O kurde. Dobra, odchodzę tutaj. Teraz, słuchajcie, o kurde! Ale przysejwowaliśmy! Ale teraz, ej, albo nasza dwójka odpadnie, albo A to dlaczego? To był stoper! Teraz tym wszystkim youtuberom musimy pokazać, co o nich myślimy. Rozwalimy ich. Ej, dobra, tego skina nie widziałem! Tego różowego, co to jest w ogóle? Ale jazda! Ej, naprawdę za mocne to, słuchajcie, to jest autentycznie za mocne. Ale patrzcie w ogóle, jak całkiem szybko da się przedostać po tych właśnie samochodach, czy ciężarówkach, czy jakkolwiek to, słuchajcie, nazwać. Dobra, jestem w stanie tam doskoczyć? Oczywiście, że tak. Teraz sobie polecę. Wow, ale wybiło tego typa! Siup, siup, siemano, grafi. Dobra, pójdę sobie tutaj, teraz pójdę sobie... Ej, to jest chyba śmieciarka! To jest, widzowie, chyba śmieciarka. No to teraz purururu pójdę sobie tutaj i purururu pójdę sobie tutaj. Wow! Dobra, mordeczki, wbija się tutaj ktoś do mnie. Siemano, ale masz fajnego złotego skina. Ja też mam złotego skina, mordo, od dzisiaj możemy zostać przyjaciółmi. Patrz to, a może wejdziesz na kolce na przykład, stary? Co myślisz? Jakbyś sobie wszedł na kolce, to myślę, żeby było o tyle git, byczku, że wtedy mam większą szansę cię rozpapilić. Dobra, siup, siup. Teraz lecę sobie tutaj i teraz... A, dobra, jestem, przeszedłem to! Teraz na tramwajarza! Ty, to jest chyba tramwaj! O kurde! Dobra, siup, siup, skaczę na to, yo! Ej, ta mapa jest już skillowa, słuchajcie. Już w tym momencie zaczyna się robić nawet całkiem skillowo, więc trzeba uważać, trzeba, słuchajcie, już serio uważać. Dobra, siup, siup. Dobra, nie uderzyło, nie uderzyły mnie te kolce, jest git, słuchajcie. Teraz tak, tutaj sobie pójdę na to, teraz pójdę na to, yo! Jest mocno, słuchajcie, siup, siup, o kurde! Ale dobra jest ta giera, nie wierzę w to. Co jest z tym autem? Czemu połowy auta nie ma? Ej, bo słuchajcie, to ja nie wiem, czy ja robię coś źle, słuchajcie, czy o co chodzi, ale połowy auta tam nie było. O kurde bele. Dobra, siup, siup. Ja, co to? A to co to jest? Ej, to wybucha czy coś? Ej, nie wiem, ale się trochę tego boję, więc może nie będę dotykał. Dobra, przechodzę pod tym i co? Ja rozumiem, że to, słuchajcie, jakoś giga przyspiesza, tak? Nie! Po prostu te samochody robią się coraz krótsze, już rozumiem. Patrzcie, do czego to doszło. Na pierwszą giereczkę Honey Drop. Nie wierzę, ile tu jest osób. Co? I dołączyło tutaj, słuchajcie, do mnie kilku zagranicznych youtuberów, więc może być przepotężnie. Wow! Oni wszyscy już pospadali, ale patrzcie na tego typa. Patrzcie na tego typa. Jaka jazda! Ej, ja... <laughs> Nie wierzę, nie wierzę, słuchajcie, że to się już skończyło w 30 sekund. O my Ej, serio, honey drop na pierwszą gierkę? Raczej tego nie róbcie. Ale na drugą wziąłem bombardment, więc też może być potężnie, widzowie. Może być naprawdę giga, giga grubo, więc polećmy sobie, bo tego typa trzeba będzie rozwalić, widzowie, ewidentnie. Yo, stoją se tu bomby, a ja se chodzę po bombach, bo się ich nie boję, widzowie. Ja się nie boję tych bomb, siemano, nie? Pa, idzie se tutaj bomba, dawaj mi bombę, to ja normalnie będę po niej chodził i się nie będę jej bał. Patrz, o, no kurde, za daleko mi se poszła, za daleko mi se poszła ta bomba, więc troszeczkę przypałowo, ale patrz na tego skina. Yo! No i dobra, zobaczmy w takim razie, słuchajcie, jak to będzie Abera versus gość z tamtym porąbanym skinem na Rush Hour. Let's go, ja se skaczę po śmieciarkach, bo się ich nie boję i teraz ale fajnie se chodzę normalnie po tym, pa. Normalnie idzie tu trampolina, nie? No to siup, ale jazda! I uwaga, o yo! Pararara! Ale se tu normalnie chilluję teraz bombę, ale se chilluję bombę. On ma emotkę upsi pupsi. Dobra, trzeba przeskoczyć, widzowie, tutaj. Teraz sobie przeskoczę tutaj. Teraz uwaga, BUM! Yo! Ej, w ogóle było widać samochody, które będą wyjeżdżać, słuchajcie. Widzieliście to? Jak się tutaj podskoczy, to widać, co tam, słuchajcie, będzie wyjeżdżało, ale jazda! Dobra, to ja sobie polecę tutaj, teraz sobie polecę, widzowie, tutaj i rzucam tam bananiarza. Bananiarz przeniknął, ale pytanie, czy wyjedzie nam ten bananiarz, słuchajcie. Ej, jakby tutaj wyjechała skórka od banana, to by było naprawdę potężnie, słuchajcie. To byłoby przepotężnie. A to jest tramwajarz Jan. Słuchajcie, to ewidentnie jest tramwaj, który ma na imię Jan, więc trzeba na takiego uważać i te samochody nam się skracają. Ej, pomocy! Czemu te samochody są coraz krótsze? Halo, centralo, dobra, masz tam bananiarza Jana. No to czekajcie, przeskoczę se tutaj, przeskoczę se teraz tutaj, teraz sobie przeskoczę na to, dobra, dawaj mordo, dawaj, lecisz, let's go! Ej, dobry jest ten typo strasznie, nie? Ej, serio, strasznie dobry jest ten typo, więc słuchajcie, musimy uważać, żebyśmy tego tylko nie przegrali, bo on mi daje emotkę upsi pupsi, a ja sobie, uwaga, przeskoczę teraz, siup, siup, okej! Ej, naprawdę ten typo strasznie ogarnia, siup, siup, wow, a to co to jest? Ej, to chyba jest taki odbijacz, który ma mi poprzeszkadzać, ale mi nie przeszkodzi, słuchajcie, w wygranej, yo, ale se lecę teraz, o kurde, ej, naprawdę jest potężnie. Dobra, potem to się w ogóle boję chodzić, więc nie!